Hej dziewczyny, nie spodziewałam się, że makijaż z ostatniego filmiku tak Wam przypadnie do gustu. Po wielu prośbach Wam go nagrywam. Właśnie taki z, z użyciem zielonego turkusowego cienia z firmy Kobo, troszkę brązu, dość długi eyeliner, naturalne usta, policzki rozświetlone. Taki bardzo ładny makijaż mi się wydaje na, na skakanie po zakupach, na tą ładną pogodę, jaką macie, której my nie mamy w Anglii, ale dobra, szczegół. E, także zachęcam do oglądania i mam nadzieję, że Wam się podoba. No to zaczynamy! Dobra, zacznę od bazy e, wygładzającej z A A Therapy, Intensive Therapy. Bardzo fajna baza. Mm, tak redukuje niedoskonałości i wygładza i przedłuża trwałość makijażu. I sprawia też, że e, podkład lepiej nam się rozprowadza. Też sobie nałożę na oczy. I e, użyję podkładu e, z Manhattanu Perfect Adapt w kolorze czterdzieści dwa. E, zauważyłam, że ten podkład będzie idealny na lato, bo ma bardzo słabe krycie. Przez to, że dostosowuje się do koloru e, cery i nawet jak się troszeczkę opalimy, to będzie właśnie odpowiedni. I jest bardzo lekki, nie czuć go na twarzy. Na pewno nie jest kryjący, ale ładne, e, wyrównuje kolory cery ładnie i, i co? Daje ładnie wykończenie. Także mnie się on e, podoba. E, pod oczy zastosuję um, taki korektor rozświetlający z tej kolekcji Prep and Prime z Maca. Widzicie, taki zwykły korektor w pędzelku, ale zauważyłam, że bardzo ładnie rozświetla tutaj te okolice. Mój kolor to uh, Radiant Rose. I tylko tutaj skupiam się w kącikach, żeby jak najbardziej tutaj rozświetlić tę tą okolicę i wklepuję palcem. Teraz oczy e, pokryję potem w kolorze Soft Ochre z, z Maca. Teraz sobie podkreślę brwi. Tradycyjnie pędzelkiem Hakuro H osiemdziesiąt pięć i cieniem Brun.
Teraz e, cienie. Biały cień Kobo. Biały matowy cień Kobo w kolorze sto jeden. E, I nakładam go w wewnętrznym kąciku na powiekę jako e, właśnie, żeby zagruntować mojego paint pota i żeby reszta cieni fajnie mi się rozprowadzała. I co robię? Taki mój trik ostatnio, że nakładam sobie właśnie delikatnie um, tutaj w kąciku i do dołu, tutaj gdzie mam normalnie zasinienie, żeby dodatkowo rozświetlić, widzicie, tą część. Bardzo fajnie wygląda moim zdaniem. Ten cień Kobo dwieście trzynaście, ten właśnie ładny, jasny turkus, i nakładam go palcem. Nakładam go na palec, bo zauważyłam, że y, tą konsystencję cieni najlepiej nakłada się palcem, bo wtedy najwięcej pigmentu możemy wydobyć. Nakładam go w tym miejscu. Teraz biorę pędzelek um, dwieście siedemnaście z Maca i cień e, Soba firmy MAC. To jest taki właśnie ładny brąz e, z delikatnymi drobinkami, ale w takim ciepłym, jasnym odcieniu. To jest mój ulubiony cień. I ten właśnie cień nakładam tutaj w, na reszcie powieki i troszkę ku górze tu w kąciku. Mniej więcej w ten sposób. Skupiam się, żeby tutaj w zewnętrznym kąciku było go jak najwięcej. Ok, a rozetrę um, cień ku górze takim cieniem z Kobo, taki matowy sto siedemnaście. W takim ładnym, jasnym odcieniu. I on się super nadaje właśnie do rozja-, znaczy no, do rozcierania tutaj do góry, żeby te kolory właśnie ładnie się przechodziły. Jeżeli chcecie jak właśnie najlepszy efekt przechodzenia kolorów uzyskać, um, samo rozcieranie jednego koloru nie zawsze da taki efekt jak um, stopniowanie odcieni na powiece. Dobra, teraz takim jakimś małym języczkowym pędzelkiem um, wezmę też ten biały, jasny cień i naniosę go pod łukiem brwi. I teraz używając tego pędzelka, <laughs> tej kredki um, z Essence w kolorze, już wam mówię, dziesięć. Um, Namaluję tutaj linię pod samym, pod samymi włoskami tutaj na łuku brwiowym. Przez to, że ona się troszkę błyszczy, to yy, doda mi właśnie takiego fajnego efektu, ale nie za dużo. Dlatego użyłam matowego cienia wcześniej. Dobra, teraz wezmę um, pencil brush i ten sam cień Soba na dolnej powiece. I teraz um, mam tutaj czarną kredkę z firmy Bourjois. Ona się nazywa Smoky Ultra Black Smoky Effect. Um, I ona ma z drugiej strony pędzelek, moim zdaniem on jest do ust, ale dobra. Ale bardzo fajna kredka, bardzo ciemna. Bardzo fajnie się nią maluje i robię sobie po prostu takie punkciki wzdłuż tutaj linii rzęs, skupiając się tutaj raczej na zewnątrz. Raczej zatrzymuję się na środku. W ten sposób a, zintensyfikuję ten a, eyeliner. Będzie mi go łatwiej też poprowadzić. I będę też rozcierać, żeby eyeliner nie, eyeliner nie był taką jedną linią, tylko żeby był, e, żeby tak stopniowo ciemniał i stapiał się z cieniami. Teraz wezmę ten pędzelek z Essence, ten taki e, z fioletowym włosiem. Wezmę cień Kobo dwieście osiem, taki, taki czekoladowy brąz w takim um, perłowy, nie w takim. <laughs> I rozcieram sobie yy, kredkę nim. W sumie na tym etapie yy, moglibyśmy zatrzymać, zatrzymać się, jeżeli nie chcemy się już bawić z eyelinerami. Ja jeszcze się pobawię. I biorę teraz eyeliner z Delii. To jest z takiej serii Onyx. Taki czarno-pełny. Bardzo fajny ma pędzelek. Ładnie zakańcza. Fajnie się nim maluje. I co lubię w tym eyelinerze, że um, jak wysycha, jak wysycha, to nie robi się szary. Wiecie, o czym mówię? Robi się taki szary i matowy. Dużo eyelinerów to ma. A ten e, jak wysycha, robi się piękny. Ma piękną czerń. Co jeszcze w nim lubię? Że malując nie osiada mi się na rzęsach, tworząc grudki i zasychając. Tego nienawidzę w takich właśnie płynnych eyelinerach. Ale ten sprawuje się całkiem fajnie.
W dniach dwudziestego ósmego trzydziestego pierwszego maja w Warszawie, Mazurski Centrum Kultury i Sztuki organizuje drugą międzynarodową Teatru Sztuki Milczące ciało Silence of the Body. Do udziału zachęcamy wszystkich zainteresowanych sztuką mimów, ciałem, tańcem, także, a także wykorzystaniem ekspresji własnego ciała do kształtowania i wyrażania przeżyć, które zachodzą w głowach.
I wyciągam ją dość daleko.
Milczące ciało zadarł warsztaty Teatru Sztuki Mimy to projekt, który stwarza unikalną, niepowtarzalną możliwość artystycznej
Troszkę się ciemno zrobiło na zewnątrz, także muszę troszkę oświetlenia.
Reżyseria programu
Zmieniłam oświetlenie troszkę. Teraz wezmę ten pędzelek z, z Essence, ten taki skośny.
Pełni.
Wezmę trochę tego ciemnobrązowego znowu i tym razem rozetrę całą, całą kredkę. Kreskę, przepraszam.
szesnaście stopni maksymalnie nad morzem, siedem.
Teraz um, rzęsy podkręcę zalotką i użyję tuszu The Falsies Volume Express Ultra Black, ten z taką koronką u góry. Jest ten czarniejszy od poprzedniego. I to jest Rimmel, tak? Nie, Maybelline, przepraszam. Teraz bronzer. Pędzelek z, um, pędzel do bronzera z, z Sephory numer czterdzieści trzy i bronzer z Shiseido numer jeden. Do rozświetlacza użyję pigmentu z Maca w kolorze Vanilla. Troszeczkę go sobie na palec nałożę. I tutaj szybciutko na kość policzkową. I szminka. To jest właśnie ta e, szminka z Bourjois, o której mówiłam. Która ma tak beznadziejne opakowanie, ale też szczegół. To jest jakiś dziwny przycisk, który trzeba... No, nieważne. Ale jest tego warta. <laughs> Bo jest bardzo ładna. Potrzebuję lusterka tu. I to jest gotowy makijaż. <laughs> Mam nadzieję, że Wam się podobał, że postaracie się go odtworzyć. Dziękuję bardzo za oglądanie. Do następnego. Pa, pa!